Co jest najważniejsze? To jest kluczowe dla was. Jakie macie typowo kluczowe priorytety w życiu? Wszystkie je kurwa wypisać. Nie interesuje mnie, czy wróciliście wczoraj z urlopu. Jedźcie na jakąś działkę, czy przyjedźcie do nas pod namiot do Mental Shelter i po prostu siedźcie dwa trzy dni. Spacery, sauna, może jakiś ruch fizyczny, zero intelektualnych używek, zero książek, zero szkoleń, zero YouTube'a, Instagrama, nic, zero telefonu, tylko ty i twoje życiowe tematy. Co jest ważne? Co, je, co dla mnie jest najistotniejsze? Co muszę zrobić pierwsze? Wszystko trzeba wyjebać, wyżygać kurwa na stół, a potem mozolnie, w bólach, kurwa, w trudach to układać, męczyć się, wkurwiać się, ale krok po kroku, to, to ważniejsze od tego. No jednak nie to. I tylko na tym się powinniście skupić. Tylko na tym. Ponieważ stare problemy was, kurwa, dogonią. One wam rozjebią psychę w momencie najbardziej nieodpowiednim. Trzeba to wszystko pospłacać, poogarniać, definitywnie pozamykać, albo całe życie, kurwa, żyć w lęku i w stresie.